Jesteśmy w studiu tańca Rytmix Wiesławy Wolnej, a naszym instruktorem, naszą trenerką, wspaniałą choreografką, która zdobyła wiele nagród, jest pani Irina Nowakowska. Spójrzcie na mistrza! Mamy przyjemność rozmawiać z panią Irzyną, Iriną Nowakowską, mistrzynią dwukrotną Polski i wysokie miejsce również w Mistrzostwach Świata, tancerką, pedagogiem, choreografem. No, wiele jest naprawdę tych specjalności.
Moją specjalnością to jest to, że ja to kocham.
Nie to...
To jest właśnie, to jest miłością mojego życia, to jest step.
No właśnie. Ogromna pasja przede wszystkim. Ogromna pasja.
Tak.
No i właśnie, dla kogo step?
A step, no znaczy tak, ja uważam, że stepowanie jest w ogóle dla wszystkich. Dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych. W ogóle generalnie y, tu nie ma granicy. Poza tym stepowanie jest techniką, którą można rozpocząć nawet w późniejszym wieku. I to jest bardzo w ogóle, to znaczy w ogóle uważam, że stepowanie jest bardzo zdrowe.
Mhm. Mhm.
Zdrowe, dlatego że tak, krążenie, bo cały czas stukamy o podłogę, tak?
Mhm.
Utrzymujemy, nie jest to wysiłek, nie wiem, bardzo powiedzmy jak na siłowni, że trzeba coś wyczerpujący.
Wyczerpujący. Mhm.
Nie jest to wysiłek jak na przykład przy balecie, no bo balet jest do pewnego momentu i nie może trzydziestoletnia kobieta zacząć uczyć się baletu. To znaczy może przy drążku, ale no, raczej nie, nie osiągnę w tej, nie, nie osiągnę w tym.
Nieprofesjonalnie. Mhm.
Natomiast stepowanie jest techniką, którą można zacząć w każdym wieku i to jest, to jest jedna z zalet, bo stepowanie ma bardzo dużo zalet, ale to jest jedna z zalet, gdzie to można zacząć w każdym wieku. Oczywiście nie będzie się, nie wiem, mistrzem świata i tak dalej, ale żeby się nauczyć tak fajnie dla przyjemności, jak ja to nazywam, spoko w ogóle.
Mhm. No i jak pani wspominała wcześniej, również seniorki mogą wyjeżdżać na mistrzostwa, tak?
Tak, oczywiście ja na przykład mam grupę teraz seniorek, pań i generalnie yy, na przykład, na, znaczy nie żeby ich namawiała, tylko była taka jakby yy, wspólna taka powiedzmy chęć Mistrzostwa Polski, no i pojechaliśmy na Mistrzostwa Świata, junior, to znaczy juniorek, co ja mówię, seniorek i, i w tym roku szóste miejsce, kochani, szóste miejsce.
Mhm. Mhm. Mhm.
Seniorek, adult dwa, to znaczy naprawdę ol, olbrzymi sukces i uważam, że, że a to są wszystko panie, tak, kierownik, ale pani dyrektor, pani kierownik w jakichś firmach i po prostu generalnie dorosłe osoby, które mają normalne swoje życie prywatne, a przy okazji to jest pasja, po prostu.
Świetna pozycja. Trzeba mieć właśnie, oprócz tego myślenia, jakieś fizyczne predyspozycje.
Nie, to znaczy przede wszystkim trzeba mieć jakby predyspozycję jakby tu w głowie, trzeba chcieć.
Bo jak człowiek chce, wszystkiego się nauczy.
Czyli poczucia rytmu jakiegoś.
To nie jest, to nie jest tak, że, że na przykład mam ludzi, którzy nigdy nie mieli nic wspólnego z tańcem, nigdy nie mieli nic wspólnego, nigdy nic nie mieli wspólnego z muzyką. A jednak oczywiście na początku to wygląda, że on nie słyszy, że się nie rusza, ale to nieprawda, bo trening robi mistrza. To się zaczynają otwierać różne zakopki, się okazuje. Oczywiście są ludzie, którzy słyszą od Pana Boga, mają ucho od Pana Boga, ale są ludzie, którym to można wyćwiczyć. Po prostu, że to znaczy taki człowiek nigdy nie będzie solistą, ale w grupie spokojnie da radę.
Mhm. Da sobie radę. Mhm.
Da sobie radę. I, a fizyczność to znaczy to, znaczy w ogóle stepowanie jest o tyle fajne, kolejna jakby zaleta zdrowotna jest ta, że ona utrzymuje w takiej fajnej kondycji, co zresztą widać.
Mhm. Mhm. O, pięknie.
Nie, nie, no generalnie chodzi o to, że bez wysiłku, bo nogi pracują, także nogi się trzymają, po prostu są mięśnie i tak dalej. To jest ważne, dlatego że w pewnym momencie, no umówmy się, no, na wszystko trzeba zapracować, na wygląd też.
Mhm. Do stepowania nie trzeba zachęcać. E, Bardzo dziękuję za rozmowę i odnajdźmy w sobie tę pasję do stepowania.
Tak. I w ogóle powiem Państwu tak, w życiu, znaczy ja mam takie hasło nowe, nadaj życiu rytm.
Mhm.
Bo rytm, generalnie całe nasze życie polega na rytmie. Oddychamy na rytmie, chodzimy w rytmie, różne rzeczy robimy w rytmie w życiu, tak, tak i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I generalnie stepowanie to jest sposób na życie, na wspaniałe takie w ogóle samopoczucie. I generalnie w ogóle naprawdę polecam. To nie jest to, że, że znaczy jestem trochę nawiedzona, bo kocham to, ale generalnie to nie o to chodzi. Chodzi o to, że po prostu to jest naprawdę cudne, dlatego że fajna muzyczka i jak jest tak rytm i tak dalej, to przecież w ogóle żyć nie umierać, tylko stepować.
Czyli mamy inspirację.
No właśnie, tak, tak.
Mamy inspirację. Bardzo dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.